Lato powoli zbliża się ku końcowi. Już w najbliższą niedzielę przy hali widowiskowo-sportowej przy ulicy Lubelskiej odbędzie się festyn rodzinny Pożegnanie lata. Gwiazdą wydarzenia będzie zespół Bajm. Oprócz Bajmu wystąpią także puławscy artyści, m.in. zespół Blue Smile Band z Jakubem Rogalą. Dla najmłodszych zaplanowano liczne atrakcje, m.in. dmuchańce, pokaz chodzenia na szczudłach, bańki mydlane czy pokazy jazdy na hulajnodze.
Już w najbliższą niedzielę zapraszamy na kolejną edycję Pożegnania Lata. W tym roku bawimy się z Beatą Kozidrak oraz zespołem Bajm. Wystąpią także lokalni artyści zespół Blues Smile Band. Od godziny 17 rozpoczynamy całe wydarzenie. Koncert Gwiazdy Wieczoru odbędzie się od godziny 20. Natomiast w trakcie oczywiście zapewniamy animacje dla dzieci, różnego rodzaju konkursy, prezentacje, pokazy, ale także zapewniamy bezpłatną komunikację miejską. Tutaj wspólnie z MZK zadbamy o to, aby mieszkańcy mogli dojechać na miejsce wydarzenia, ale także z niego powrócić, więc taka informacja znajdzie się na naszej stronie internetowej www.pulawy.eu, ale także na profilach MZK i te autobusy będą w newralgicznych godzinach krążyły po mieście, odbierały mieszkańców i zawoziły ich na miejsce imprezy. Stąd zapraszamy przed Grupę Azoty Arena. Widzimy się już w niedzielę.
Wspólna zabawa na niedzielnym festynie będzie doskonałym sposobem na spędzenie wolnego czasu i pożegnanie mijającego lata.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.